A więc omówiliśmy sobie już, jak zacieśniać cyrkulację, mając do dyspozycji silnik, w tym silnik przyczepny, wykorzystanie steru strumieniowego. Teraz omówimy sobie, co możemy zrobić, aby zacieśnić cyrkulację podczas manewrów na żaglach. Co możemy zrobić, aby zacieśnić cyrkulację na jachcie żaglowym, pomijając już silnik i stery strumieniowe, które omówiliśmy sobie wcześniej. Mamy do dyspozycji ster, mamy do dyspozycji naszą wiedzę dotyczącą zawietrzności i nawietrzności jachtu, czyli jak możemy na to wpływać, właśnie na przykład przesuwając środek ożaglowania, a także ewentualnie użycie żagli do pracy na wstecz. Na tym rysuneczku pozycja A mamy sytuację, że wykonujemy standardowy polecenie ster prawo, czyli wychylamy płetwę sterową mniej więcej 45 stopni w prawo i łódka zaczyna swoją cyrkulację w jakimś tam promieniu R. Możemy również wydać polecenie sternik prawiej, czyli zmienimy sobie jeszcze to położenie steru o kolejne 10 stopni i powiedzmy, że wychylenie płetwy sterowej będzie wynosiło około 55 stopni, to ten promień skrętu będzie na pewno mniejszy niż ten, który mamy przy komendzie ster prawo. Oczywiście wiąże się to również z pewną utratą prędkości, ale to nas w tej chwili nie interesuje. Nas w tej chwili interesuje zmniejszenie promienia skrętu. Kolejnym takim manewrem, który możemy zrobić, to maksymalnie wychylić ster, czyli to jest polecenie ster prawo na burt. Wówczas to hamowanie jest bardzo silne, bardzo nam się skraca droga, ale też szybciej ustawimy się do linii wiatru, tak? Bo tutaj mamy wiatr. Kolejne rzeczy, jakie możemy zrobić, to zwiększyć nawietrzność jachtu. Idąc do wiatru, w przypadku na przykład dezety, kiedy mamy do dyspozycji trzy żagle, fok, grot i bezan, to polecenie bezana szot wybierz spowoduje silną nawietrzność jachtu i on zacznie dodatkowo jakby skręcać bardziej do linii wiatru. Oczywiście to ma sens, to polecenie tylko do linii wiatru, już w przechodzeniu linii wiatru należy dać bezan luz. Natomiast nam pomoże do tego momentu skrętu do linii wiatru zrobić to ciaśniej. I na pewno jest to promień mniejszy niż w poprzednich przypadkach. Co jeszcze możemy zrobić? Jeżeli pamiętacie dobrze, to jeżeli wyluzujemy foka, to również przesuwamy środek ożaglowania do tyłu i łódka staje się silnie nawietrzna. Po przejściu linii wiatru wydajemy komendę fok lewo na wiatr. Wiatr, oddziałując na nasz fok, powoduje nam ruch dziobu w prawo. Oczywiście nas hamuje, ale pomaga nam w tej cyrkulacji. Możemy to jeszcze wzmocnić, dając polecenie bezan prawo na wiatr. Z kolei wiatr tutaj będzie nam wpadał z tej strony i będzie nam powodował odsunięcie rufy w lewo. To również pomoże nam zacieśnić cyrkulację. I to właściwie są praktycznie wszystkie elementy, które możemy zrobić. To było podane na przykładzie skrętu w prawo. Możemy jeszcze robić zawracanie na kotwicy, ale to już jest inna afera kaloszy.